Ale oko. Jakie oko. Jakie groźne oko, jajo, ratunku. Oj, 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 oj.
A ja się gryzę nosem.
Nie gryź mnie, bo będę później z takim kinolem chodzić zielonym.
Jak Pinokio.
A to okrągłym cały świat.
Adasiu, mi wczoraj bajki nie opowiedziałeś na dobranoc.
O. To dzisiaj poćwiczcie i jutro opowiecie mi. Okej? Nauczysz się może jakąś bajkę czytać dzisiaj.
Czekałeś na tą bajkę?
Czekałem.
Bo ci smutno.
Mhm.
Czy on będzie tatusiowi na napno?
Tatuś czekał na bajkę, ale ty zasnęłaś i już mi nie opowiedziałeś. Tylko ja ci przeczytałem i już koniec. A pamiętasz, o czym ci czytałem bajkę? O czym?
Zgubionym tygrysem.
Zgubiony tygrysek?
Tak.
O, jakie oko, jakie oko, groźne, ratunku, tata.
<laughs> Miły mi nosa!
Ajajaj. Rozciśniesz mi wczorajszy obiad.
I dzidziuś.